Wczoraj zaczął się tydzień bibliotek pod hasłem Czytanie łączy pokolenia. Sprawdźmy, czy książki nie odeszły do lamusa.
Kiedy przeczytałyście ostatnią książkę?
Ja teraz książkę czytam cały czas, bo mam ją akurat w tornistrze.
Ostatnią 2 dni temu.
W zeszłym miesiącu.
Ja
bardzo dużo
non-stop czytam.
Nie przypominam sobie teraz, tak raczej nie korzystam.
Czytacie, bo chcecie, czy czytacie, bo musicie?
Bo chcemy.
Muszę, ale też chciałem przeczytać.
Moje ulubione miejsce do czytania? Balkon oraz swój pokój.
Na działce jestem, to czytam książki.
Łóżko.
Najdziwniejsza książka, jakie panie przeczytały?
Ja?
Taka najbardziej nietypowa.
Życie po życiu.
Szewcy Witkacego. Hrabala, taka piękna żałoba.
Bardzo lubię romansy, bo życie jest takie nudne, to trzeba romansować.
Ja też romanse.
Nie lubię horrorów i w ogóle takich rzeczy, bo życie jest w ogóle horror, a co dopiero jeszcze takie coś.
Większość osób nie chciała nam odpowiadać na pytania dotyczące czytania książek. Wydaje nam się, że to dlatego, że nie lubią ich czytać.
Udało nam się również porozmawiać z panią kierownik Książnicy Beskidzkiej na osiedlu Złote Łany w Bielsku Białej.
Czy to zamiłowanie do książek przesądziło o wyborze zawodu?
No tak, oczywiście. <laughs> Kiedy się podejmuje pracę w bibliotece, no to trzeba kochać książki. A poza tym ja jestem z wykształcenia filologiem polskim, więc z książkami mam do czynienia już od bardzo dawna.
Czy są tutaj organizowane jakieś akcje, które zachęcają do czytania?
Mamy bardzo mocne i silne takie więzy z licznymi przedszkolami, szkołami tutaj na terenie osiedla Złote Łany. Poza tym prowadzimy na miejscu kluby czytelnicze dla małych dzieci, takich ledwo chodzących, <laughs> przedszkolnych, szkolnych, klub czytelniczy dla dorosłych, dla młodzieży, wieczorne bajania są tutaj, także wiele się dzieje.
Jak to jest być bibliotekarzem, kiedy mało osób czyta już książki?
<laughs> Znaczy tak mało, wie pani, no statystyki podają, prawda, o czym wcześniej mówiliśmy. Natomiast tutaj do nas przychodzi sporo osób, sporo czytających i to jest takie budujące.
Co sądzi pani o książkach elektronicznych?
Co ja sądzę? No sądzę, że one są dzisiaj potrzebne. One są pewnego rodzaju alternatywą dla osób, które być może nie mają czasu, aby skupić się na czytaniu tradycyjnej książki. W związku z tym wypożyczające audiobooka jakiegoś na przykład, to mogą obcować z literaturą, nie wiem, jadąc samochodem, czy wykonując jeszcze jakieś czynności, prawda, a równocześnie słuchać.
Niestety w Polsce można zaobserwować tendencję spadkową, jeśli chodzi o zainteresowanie książkami. Lecz mamy nadzieję, że moda na czytanie powróci.
Po prostu lubię czytać książki, no.